Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach Toyoty hybrydowych, mianowicie o silniku dwulitrowym hybrydy, który był zastosowany w takich autach jak Toyota CHR, Corolla, Toyota Corolla Cross czy Lexus UX. Silnik czterocylindrowy, 16-zaworowy, 150 koni mechanicznych, 190 Nm, wykonany w całości praktycznie z aluminium. Silnik ciekawy ze względu na dosyć ciekawe zastosowane technologie kombinowanego wtrysku. Zarówno jest tutaj wtrysk bezpośredni, jak i pośredni, tak zwany wielopunktowy. W zależności od obciążenia silnika, od nagrzania silnika, te wtryskiwacze działają naprzemiennie. Co do innych ciekawostek, wysoki stopień sprężania, aż 14. Silnik pracuje także w cyklu Millera. Zastosowane technologie oczywiście zmiennych faz rozrządu, VVTi, podwójne, silnik niecałe 4,5 litra oleju silnikowego, 0W20 bądź 0W16 nawet. Na niektórych rynkach także 0W8. Sama konstrukcja silnika wykonana z lekkich materiałów, rozrząd oczywiście tutaj na łańcuchu. To wszystko ma powodować oczywiście, że silnik jest dosyć lekki, bo trochę ponad 110 kg waży, jak na pojemność, moc tego silnika, zastosowane technologie, średnie spalanie nawet w okolicach 4-5 litrów, w zależności od tras. W mieście to może być nawet w okolicach 3 litrów, na trasie będzie to więcej. Tutaj układ hybrydowy robi robotę tak naprawdę. Silnik podobny konstrukcyjnie do silnika też działającego bez układu hybrydowego, aczkolwiek tamten ma mniejszy stopień sprężania. Różni się też trochę zastosowanymi technologiami. Także tutaj Toyota Lexus 2.0 hybryda. Tak to wygląda. Silnik jak najbardziej polecany. Podobne co do zalet, na pewno dosyć dobra dynamika, elastyczność silnika, małe spalanie. Co do wad, zdarzają się problemy z EGR-em, z wyciekami z chłodnicy EGR. Tutaj warto na to zwrócić uwagę, szczególnie w autach z początkowych lat.
produkcji, no i na jakość paliwa, gdyż jest to zaawansowana technologia wtryskiwaczy D4S, zarówno wielopunktowe, jak i bezpośredni wtrysk zastosowany w jednym silniku. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Pozdrawiam.